No hej wszystkim! Właśnie wróciłem z podróży, byłem w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i e, na Zanzibarze, no i dlatego się tak zwlekałem jak te żółwie właśnie przed chwilą e, z tym vlogiem, no ale teraz już jedziemy z tematem. E, I chciałem troszkę właśnie poopowiadać, jak zrobić sobie ten S W sto dwa. E, tutaj mam go podłączonego oryginalnego, jeszcze nieprzeprogramowanego na Bafangu. Także tu jest właśnie na Bafangu, jak to wygląda. Zastanawiałem się, czy nie dać nazwy, jak, to, jak tego nie zrobić. Tu widzicie, jak tego na pewno nie robić. W projekcie jest tak, że otwiera się z boku, ale tu jest łatwo zniszczyć te piny, jeżeli macie tylko otwarty wyświetlacz z boku. Tak sobie zniszczyłem pierwszy wyświetlacz, dlatego właśnie się zastanawiałem, czy nie, nie dać tytułu yy, trzy sposoby, jak nie zrobić S W sto dwa, bo dopiero za trzecim razem mi się udało w sumie to zrobić. Także nie polecam otwierania z boku i wlutowywania się z boku. Teraz pokażę Wam też, jak nie polecam tego robić, a jest też na stronie projektu, czyli właśnie tak. Tam pokazują, żeby obcinać to dookoła, żeby wyciągnąć. Najłatwiej się dostać do tych pinów jest generalnie od góry. Także i tak się dostaniemy od góry, ale za chwileczkę pokażę, jaki jest lepszy sposób niż wycinanie tego wszystkiego. To się wyciąga, no i wtedy macie dużo łatwiejszy dostęp. Także jakbyście to robili, to zróbcie sobie to od góry. Teraz tak, próbowałem zrobić to tak, że przyłożyć tylko piny bez wlutowywania się przy drugim wyświetlaczu, nie udało się. Tu jest stronka tego projektu. Tam jak próbowałem jeszcze te piny przyłożyć, to gdzieś tam cały czas nie było styku, jednak się trzeba wlutować, bo myślałem, że może mi się tak uda. Na tej stronce właśnie jest pokazane, że do wyświetlacza można się dostać od boku, tak jak tutaj widzicie, czego nie polecam, chyba że ktoś bardzo sprawnie lutuje, bo ba- bardzo łatwo jest zniszczyć sobie jednak te piny i potem jest ciężko to już przeprogramować, jak sobie zniszczycie. Dlatego polecam jednak ściągnąć od góry, nie tak jak tu widzicie. Wiem, że się to wydaje łatwe. Mówię, jak ktoś jest bardzo manualnie dobry, sprawny, może próbować. Ja mam niestety pouszkadzane troszeczkę ręce i nie mam ich takich sprawnych jak, jak może tam ktoś inny, także jak chcecie, to próbujcie z boku. Ja jednak polecam od góry. Tu jest wszystko opisane, jak to trzeba zrobić, pinout, jak się to podłącza, co do czego. Także tam jest też oznaczone w, na środku w płytce, to będzie bardzo łatwo się powpinać w tego S T Linka, bo to do, do tego będziecie potrzebowali właśnie S T Linka. Do tego S T Linka też będziecie potrzebowali do przeprogramowania kontrolera Tongzenga, także zakup za dwadzieścia złotych, a w sumie fajna sprawa.
Ja Wam pokażę jeden ze sposobów zrobienia tego S W sto dwa. Także jeżeli ktoś będzie miał kompatybilny osiemset pięćdziesiąt osiemset sześćdziesiąt C, to Wam będzie chodziło na tym oprogramowaniu kontrolera ten S W sto dwa C osiemset pięćdziesiąt osiemset sześćdziesiąt C. Trzeba sobie pobrać ten plik, który jest na, na stronie projektu, ten, który tu właśnie widzicie, który pobrałem. I teraz tak, jak sobie to pobierzecie, to w tym folderze potrzebujecie wrzucić sobie do sfleszowania po raz pierwszy wyświetlacza taki plik, który pobierzecie sobie właśnie z tej strony, z tego forum. Ciężko jest go na stronie projektu, go nie ma, ciężko jest go znaleźć. Wrzucę linka do tego forum opisanego pod spodem, także sobie pobierzcie stąd właśnie, gdzie widzicie teraz. Pobieracie to i wklejacie do folderu tego właśnie S W sto dwa. I jak to już wkleicie, macie tam podłączone do wyświetlacza, to będziecie mogli to za chwilę programować. Tu Wam jeszcze pokazuję, bo zniszczyłem sobie w sumie dwa wyświetlacze, za, zanim trzeci yy, zaprogramowałem tak, jak się wszystko należy. Tutaj to wygląda tak w środku i są kable pozamieniane. I jeden wyświetlacz, który mi przyszedł, przyszedł z taką przedłużką jeszcze, z taką przejściówką. Nie odpinajcie jej, ja sobie odpiąłem, zapomniałem o tym. Robiłem z tym S W sto dwa po jakimś czasie i podłączyłem przez inny kabel to po prostu i sobie spaliłem wyświetlacz numer dwa. On był przeprogramowany, już tam mi wszystko działało na tym wyświetlaczu, ale tutaj jak widzicie, tutaj pokazuję, jak tam ktoś był zainteresowany, jest to pozamieniane są kable i nie są to wyjścia jak do Bafanga. I jeżeli nie użycie, użyjecie tej przejściówki oryginalnej, która tam Wam przyjdzie, odczepicie sobie ją tak jak ja zrobiłem, to niestety spalicie wyświetlacz, co mi się niestety zdarzyło. Teraz pokażę Wam, jak to zrobić najłatwiej. Wrzućcie sobie ten wyświetlacz do kuchenki na pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni powiedzmy, ten klej puszcza i tylko podważacie to wtedy, bez wycinania, od razu to wychodzi. Tak jak tutaj widzicie, tak jest najłatwiej, albo suszarką sobie potraktujcie, yy, ten pad, ten touchpad i wtedy bardzo ładnie odchodzi, podważacie to tylko, także nie wycinajcie jak na projekcie, tylko po prostu podgrzejcie i wychodzi pięknie. Tu już macie, yy, pokazuję, jak wlutowałem sobie kable. Zróbcie sobie coś takiego, taką pętelkę najlepiej, żeby Wam to gdzieś tam czasem nie wyrywało, bo to jest bardzo delikatne, te piny, łatwo to pouszkadzać. To jest mój trzeci wyświetlacz, tak wiem, że wiem co mówię, ostrzegam wszystkich. No i teraz tak, jak już macie podłączone, podłączacie sobie tego S T-Linka pod komputer yy, i tutaj dajecie sobie start.
Jedno, nie dziesięć, jedno, cztery, cztery.
Jedno wcisnęłam. Co? No i co?
Raz E, F, naciśnij F tylko. No, ej, no nie sto! Jeden raz, tylko raz E. I Enter.
No to już wiecie, że się wciska raz Enter, a nie piętnaście, znaczy raz F i Enter, a nie piętnaście razy. Także jak tam Wam wyskoczy ten komunikat, wciskacie F. Teraz tak, w rowerze musicie sobie sfleszować kontroler. Możecie sobie sfleszować oprogramowaniem, na którym Wam też pójdzie osiemset pięćdziesiąt osiemset sześćdziesiąt C. Czyli ja sfleszowałem sobie tą wersją C cztery Update trzy. Link będzie pod spodem do tego.
Będzie Wam na tym oprogramowaniu kontrolera działał zarówno osiemset pięćdziesiąt, osiemset sześćdziesiąt C, e, jak i ten S W sto dwa. Teraz widzicie ten S W sto dwa, on ma na razie wgrane, e, sfleszowany jest na tej wersji dziewiętnaście siedemnaście. Kontroler mam na tą wersję osiemset pięćdziesiąt, osiemset sześćdziesiąt C i dlatego ten wyświetlacz teraz, teraz mi nie działa. I teraz będę musiał przez telefon zrobić update tego wyświetlacza S W sto dwa. Przytrzymuję się właśnie górę i M, tak jak przed chwilą widzieliście. E, przytrzymujecie to jakieś dziesięć sekund. Najpierw wciskacie to M, e, przytrzymujecie, następnie przytrzymujecie włączanie i po jakichś dziesięciu sekundach puszczacie. Z tej strony pobieracie sobie ten plik S W sto dwa O T A update i też tutaj ten plik jest do kontrolera, ten, który widzicie, ten, y, jeden C cztery trzy. I teraz tak, jak macie to pobrane, e, tym właśnie wcześniejszym sobie flashujecie kontroler T S D Z dwa, a tutaj macie taki program N R F, e, na telefon, N R F Programmer. Wyszukujecie sobie Bluetootha, tak jak ja przed chwileczką zrobiłem, i, e, wyszukujecie sobie przez Bluetootha ten S W sto dwa i wgrywacie ten plik, który pobraliście, ten, e, z tej stronki przed chwileczką. To jest plik typu zip, także on się tutaj Wam załaduje. Wiem, że może troszeczkę może za szybko to robi, ale jakby miał ktoś pytania, to niech pisze. To w sumie nie jest takie trudne. Róbcie po kolei, tak jak ja robiłem, to dacie radę. No i teraz sobie ładujecie właśnie, e, tam w tym prawym górnym rogu wciskacie to D F U, ładujecie sobie właśnie, e, ten plik zip, e, przez telefon. To jest przez telefon teraz zrobione. Jak Wam tylko wykryje wyświetlacz ten S W sto dwa na tej aplikacji N R F Programmer. Jak już Wam wszystko działa, musicie sobie wziąć te, us-, usunąć lut, usunąć te kabelki. Dobrze jest taką maszynką do usuwania lutu, posprawdzać jeszcze miernikiem, czy tam wszystko jest ok. No i teraz już widzicie, jak mam, y, zaprogramowane ten update zrobiony przez telefon na tą najnowszą wersję, którą, którą widzieliście przed chwilą, którą pobierałem z tej stronki właśnie do osiemset pięćdziesiąt osiemset sześćdziesiąt C, czyli ten S W sto dwa, ten plik zip. Y, to jest wrzucone teraz w wyświetlacz. No i tu już teraz możemy się pobawić menu. Y, I teraz będę przechodził za chwileczkę przez wszystkie ustawienia. Teraz widzicie, jak próbuję coś zmienić i, yy, przechodzę to jakby dalej, próbuję zmienić, to cały czas mi wraca do tych samych ustawień, nie da się pozmieniać. Niby strzałkami zmieniam, ale jak tylko wyjdę z menu, nie zapisuję mi tych ustawień, które zrobiłem. Żeby Wam to zapisywało, to będziecie musieli zaraz zrobić jedną rzecz, którą pokażę. Widzicie, nic mi nie zapisuje mocy, nic mi nie zapisuje. I musicie sobie przejść w menu, w tym bike, do tego, o tutaj na przykład jest, no właśnie tutaj do tego, do tego teraz przechodzicie, do tego password enable i dajecie no. I teraz jak będziecie próbowali zmieniać, to Wam będzie już zapisywać. Także jakbyście mieli z tym problem, to musicie w tym P S W enable w menu bike zmienić sobie na no. Tak jak teraz widzicie. Ja sobie tu ustawiam pod swój rower, czyli na dwadzieścia sześć koła, czyli dwa tysiące sześćdziesiąt obwód koła. Power limit sobie daję na siedemset. E, manetka wyłączona. Tu jest ten tempomat wyłączony.
Tutaj właśnie to Was będzie trzymać, to P S W enable musi być na no. Inaczej nie będziecie mogli zmieniać w menu, nie będzie Wam zapisywało ustawień. Teraz tak, tu są ustawienia baterii, tak żeby Wam pokazywało najlepiej, ja lubię w woltach. Reset to będzie po prostu jak podładujecie, będzie Wam resetowało przy tym woltażu, który sobie ustawicie. Mniej więcej wiecie, jak na, jakim na jaki woltaż Wam baterię ładuje, taki ustawcie. U mnie jest to pięćdziesiąt cztery i pół, u Was może być na przykład pięćdziesiąt cztery. Tu jest totalna pojemność baterii, jaką macie. To jest na baterii na tabliczce znamionowej, u mnie jest sześćset trzydzieści. Ja sobie ustawiam na siedemnaście amperów, odcięcie na trzydzieści dziewięć, rezystancję trzysta. I tak to wygląda mniej więcej. Na wolty. No i tutaj tak, tu są już bardziej zaawansowane ustawienia. Pokazuję Wam te podstawowe, tam zaawansowane, to kto się zna, to sobie będzie wiedział, jak poradzić, a kto się nie zna, to najlepiej niech nie zmienia, bo sobie jeszcze namiesza, będzie problem. Eee, tutaj tego nie zmieniajcie, najlepiej to dosyć dobrze wspomaga na piątce. Czasem można sobie tam czwórkę ustawić, tam trójkę powiedzmy, to zależy jak tam kto lubi, żeby szybko go wspomagało, bo to właśnie jest to. Tu jest e, czujnik e, nacisku, tu jest kalibracja czujnika nacisku w tym menu, także menu jest takie samo jak osiemset pięćdziesiąt osiemset sześćdziesiąt C po zmianach. Generalnie fajnie dosyć to menu jest rozbudowane też w tym. Poziom assist możecie sobie wybrać jak, jaką chcecie i tutaj w tym assist zmieniacie sobie na różne typy wspomagania. Power, e, czujnik nacisku, kadencja. Tu możecie też sobie pozmieniać, jaką siłę chcecie na poszczególnych poziomach. Ja lubię akurat na tych firmowych jeździć. No i tu jest jeszcze to E M T B. Dokładnie tak samo jak w osiemset pięćdziesiąt osiemset sześćdziesiąt C, tylko ten wyświetlacz jest mniejszy. Jak ktoś lubi mniejsze wyświetlacze, to w sumie ten wyświetlacz za jakieś sto trzydzieści sto czterdzieści złotych z AliExpressu sobie zamówi i pozmienia. Potrzebuje tylko S T-Linka. No i trochę doświadczenia. Ten Start Boost jest dosyć fajną funkcją, to Was będzie wspomagało od dołu, tak jakby. Ja sobie ustawiam tutaj taki jakby gładki start na włączony, czyli na enable. Czujnik temperatury mam też wrzucony, także też sobie tutaj wrzucam, usta-, ustawiam sobie ten czujnik temperatury od razu. Tutaj możecie sobie ustawić jeszcze, jakby był czujnik pod hamulce podłączony, u mnie akurat jest inaczej. Tutaj macie jeszcze jakie są rodzaje czujnika L M trzydzieści pięć albo T M P trzydzieści sześć, zależy jaki macie. Ten Street Mode ja sobie wyłączam, bo yy, nie lubię, jak mi się to czasem włączy. A tu jest taki jeszcze w tym Street Mode, tam widzieliście hotkey, coś takiego, to możecie sobie ustawić w razie kontroli, że szybko zmieniacie. No i tu są takie jeszcze różne ustawienia, tak przechodzę, żebyście mniej więcej widzieli. Jak sobie będziecie robić, to się będziecie już tam bawić sami, nie chcę tego też, żeby to za długo trwało. To jest na tej wersji, właśnie widzieliście, jaka jest teraz wrzucona w to, w kontroler, bo to pokazywało wersję kontrolera. No i tu są jeszcze takie bardziej zaawansowane ustawienia, w których dla mniej zaawansowanych ludzi nie polecam grzebać.
Tak jeszcze, jak macie na zerze, to macie możliwość szybszego zmia- szybszej zmiany sposobu zasilania. Wciskacie od góry, tylko musicie mieć na zerze ustawione poziom wspomagania i strzałkami możecie sobie ustawić, na którą asyst, który tryb wspomagania chcecie. Tutaj na dole widzicie, teraz sobie strzałkami zmieniam.
Jak sobie już wybierzecie, który chcecie, to jeszcze raz od góry naciskacie. I teraz też na zerze, tu macie tak jakby kilka tych podmenu. A, muszę z tego wyjść, trochę te przyciski tak działają topornie. Ale jak sobie przytrzymacie na zerze, też na zerowym stopniu wspomagania, ważne, żebyście mieli właśnie na zerowym stopniu wspomagania, bo inaczej Wam to nie będzie działać. Tak samo jak na osiemset pięćdziesiąt, osiemset sześćdziesiąt, jak ktoś miał, to wie, o co chodzi. Teraz jak sobie przytrzymacie M, to tutaj możecie sobie ustawić, co chcecie, żeby Wam pokazywało. Na przykład ja powiedzmy, że chcę tutaj u góry teraz, żeby mi pokazywało temperaturę silnika. No to sobie ustawiam tutaj przykładowo u góry. Zaraz tu gdzieś będzie o, temperatura silnika. No i to mi będzie pokazywało. O, tutaj jest teraz. No i teraz widzicie, mi pokazuje przykładowo temperaturę silnika. Tu jak wciśniecie tylko tak szybko M, to Wam pokazuje, co Wam pokazuje właśnie aktualnie. Fajne, bo sobie można ustawić to, co komuś pasuje. I teraz tutaj jeszcze możecie sobie od góry, jak macie, to pozmieniać tak, że przykładowo w tym kolejnym podmenu Wam pokazuje co innego. O, na przykład tutaj mam Human Motor Power. O, wcisnąłem za długo, no to wskakuje mi w menu. Trochę niewygodny ten wyświetlacz tak do końca, bo te przyciski tak topornie działają. Jak się za długo znowu przytrzyma, to nie wychodzi z menu, tylko, yy, tylko wyłącza. A zawsze jak włączacie, to pokazuje, jaki poziom wspomagania. I tu macie podgląd, co Wam aktualnie pokazuje. Jak wciśniecie jeszcze raz od góry, no to Wam się zmienia to pod menu. I zależnie co tam sobie ustawicie, to to Wam będzie pokazywało. A tak jak mówię, ustawia się tak, że przytrzymujecie to M dłużej. Oj, tylko musi być na zerze. Jak nie jest na zerze, to niestety to, to niestety to nie działa. I też jak włączacie, to od razu pokazuje, na czym macie, na jakim trybie wspomagania tutaj. No jak jest na zerze, przytrzymujecie to M. No i jeszcze raz przykładowo, tam nie wiem, ustawiam sobie bieżące baterii, zużycie baterii. No i to mi będzie pokazywać teraz. Tutaj na dole sobie powiedzmy ustawiam, nie wiem, waty na kilometr, o powiedzmy. Tak, no jak mam to zatwierdzone, no to sobie mogę z tego wyjść. No i teraz mi będzie pokazywało waty i bieżące zużycie.
No i jeszcze jakbyście chcieli sobie zrobić inną wersję oprogramowania, to tak samo będziecie wgrywać, jakbyście chcieli zmieniać, to przytrzymujecie, tylko musi być na wyłączonym, yy, znaczy włączacie sobie baterię, ale musi być tak, że przytrzymujecie M i naciskacie od góry i trzymacie, ale nie może Wam się ekran włączyć. Jak Wam się ekran włączy, to wtedy nie możecie aktualizować oprogramowania. Lub chyba że chcecie starszą wersję, no to nie możecie wgrać też tej starszej.
No i tutaj jest niestety dzisiaj bardzo ślisko, jak to testuję, dlatego jadę dosyć powoli. No i tu już chcę, chciałem pokazać, że to wszystko działa mi. Tu już wspomaga, niestety mówię, jest lodowisko, takie kamyczki posypane, bardzo ślisko tu u nas. No ale tak jak widzicie, wszystko działa na tym, co, co, co jest. Pod spodem wrzucę wszystkie informacje potrzebne. No i mam nadzieję, że ten, kto będzie zainteresowany, to mu pomogłem tym vlogiem. Pozdrawiam wszystkich, cześć.